Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i dzisiaj razem z Flotharem zagramy sobie w Rocket League.
Dzień dobry!
Nie będzie to żaden ranked, zwykły meczyk.
Jesteśmy za słabi na rankedy.
Nie jesteśmy za słabi, po prostu za szybko wbilibyśmy jakiś tam diament czy coś.
Czy cokolwiek tutaj jest?
Najpierw sobie, dokładnie, najpierw sobie potrenujemy troszkę, a potem...
Mieliśmy rozgrzewkę, to przeciwnicy wyszli, także...
Bo byliśmy tacy dobrzy oczywiście.
No dokładnie. Dobra.
Nie dlatego, że nie wiem, że im się coś rozłączyło.
<laughs> Że grali na jednym komputerze na przykład.
No i patrz, tak się strzela bramki.
A prawie, prawie.
Ty, ale w sumie to nie było aż tak daleko od ty.
Czekaj.
Jestem pod wrażeniem.
Moja piłka, ja ją wezmę na główkę.
Dobra, dobra, bierz na główkę.
Nie, jednak nie wezmę.
No ja też nie.
Chwila, żeby to nie wpadło.
<laughs> Wszystko. Spoko.
No dobra, wpadło. <laughs> O Jezu, ale to było smutne. Bo ja w ogóle się tam kręciłem. Dobra, powtórkę trzeba pominąć. A widzisz, jak się kręciłem? A tutaj, tu. Ja to obronię. I jednak nie obroniłem.
No, starałeś się, powiedz mi, czy się starałeś.
Tak, starałem się, powiedzmy.
No to nie mam ci tego za złe.
Jest!
O, no i masz swój first touch.
Wybiłem! <laughs> I? I? Uuu, co on zrobił?
Juuu!
Co on zrobił?
<laughs> A ja już tam leciałem jak kurde Superman.
Nie no, takie bramki, no łatwe, no co mogę powiedzieć?
Łatwo, hashtag easy. Nie, no oni, no widziałeś, jak ja tam leciał. Jakby to było trochę dalej, to bym też strzelił. No już, zabierasz punkty wszystkie.
Czekaj.
Dobra, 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 dobra.
Nie...
Wrzucam w pole karne. Dobra, nie wrzuciłem.
Powiedzmy, że się udało.
Wjeżdżam im w dupę.
Wow! Co się stało? Halo, co to za...
Wjechałem im w anus. Nie pozwól im. Dobra, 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 spocz.
Nie, a nie, chyba nie pozwoliłem. Okej, jest dobrze.
Dobra, okej.
Moja... A jednak nie moja. Wybijam, wybijam. Do przodu, ale...
Do przodu, do przodu. Dobra.
Dobra. Wow, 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 wow.
Nie, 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 nie wierzę.
Kurde, nie, nie, nie wleci, spokojnie.
Dobra, ja sobie tutaj tak zawinę. I teraz, it's my time.
Kontra! Kontra!
Dobra, troszkę dzięki, dzięki.
<laughs>
W pole karne leci.
Aj, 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 chodź.
Nie, nie rób tego.
Jest!
No kurde, to był mój gol.
Jest, weszło.
Żal, żal PL.
Ale byłeś tam?
No, co prawda byłem jakieś 10 metrów dalej, ale...
Czekaj, czy ciebie w ogóle... Aha, dobra, <laughs> jesteś gdzieś tam.
Byłem. Dobra, żarcik. Jest gol, to jest najważniejsze.
360 punktów do 50 punktów. A ty, jeden u nich ma 200 pingu, nie wiem, czy to widać też. 216.
No ma. Ale nie wiem, wiesz co, ja tutaj pobierałem sobie nawet grę i w to grałem i jakoś nie odczuwałem tego dokładnie.
No, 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 że nie odczuwać, no.
No i co ty robisz, kolego?
Wow, właśnie nie wiem, gościu mnie kopie. Nie wiem, czy to tak powinno wyglądać. Obronisz? Nie.
No tak, <laughs> tak.
Ja obroniłem chyba. Nie! Okej.
Ty.
Dobra, dobra, teraz ja uratowałem sytuację.
Dobra, kontra, kontra, kontra. Powiedzmy.
Odbije się. Dobij, dobij. Dobij.
Czekaj.
<laughs>
Kurde, no prawie.
Okej.
Wow! Jest!
Jest!
Pięknie i mam asystę!
Jest! Kurde, nie no, jesteśmy niesamowici w tą grę.
No, 3-1.
No i co, 210 punktów już.
Ja tam sobie zrobiłem.
Już siedzę ci na ogonie. Albo na zderzaku, he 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 he.
Ty, ale ładnie, 3-1, bez żadnych problemów. Ten pierwszy gol to wiadomo, byliśmy nierozgrzani.
Easy, easy game, easy life.
Także to jest.
Dokładnie, bo za krótki mecz był.
No. Dobra, moja.
Ten pierwszy.
A jednak nie moja.
Twoja.
Nie, nie strzelili nam. Nie.
Nie, nie strzelili, to ja wybijałem. Dobra, przerzuciło typiarza. Okej.
Okej, leci piłka, leci, leci, leci. Odbije się? Musi się odbić.
Dobra, ja wezmę sobie tutaj boosta.
No, kurde, no prawie. O, ja obroniłem im!
Uuuu! Co ty? Co ty?
Obroniłem im to!
Co? Taki gol byłby, Boże, to byłby w top 10 bramek tego lata. Jak mogłeś?
Nie, ale ja to był przypadek. Ale kurde, no nie wiem, jak to się mogło stać. Wow, gościu mnie kopie, o co chodzi?
A chciałem jak Superman znowu. No i jak nam strzelam, to <laughs> twoja wina. Ej, ej!
No leci, leci. Jest. Spokojnie.
Wszystko pod kontrolą. Calculated. Dawaj, w pole karne wrzucaj.
Do przodu.
Dobra. O nie, o nie, o nie wybił.
Byle do przodu.
Dobra, zniszczę dziada.
Dobra, dobra.
No nie trafiłem.
Spokojnie. Chyba jest git. Albo i nie.
Tak, wygramy to, to jest łatwa gra.
Kurde. No, powinna być łatwa. A nie. Pięknie.
Okej, okej.
Do przodu. Teraz co jest z piłką? Kurde, no. Teraz?
I tak nie odrobią tego, jesteśmy zbyt dobrzy.
No nie, raczej nie. Chociaż, no ja i gola strzeliłem. Co to było?
To było wybicie, uspokoiłem grę.
Powiedzmy. O, dobra, moja, moja, moja.
Dobra, albo nie.
Albo i nie.
Weź tam na lewe skrzydło, na prawe wrzucaj.
No i prawie. Wow, co się dzieje? Jaki młyn jest? Nie wiadomo, co tu można zrobić.
O nie. Masz... O dobra, wziąłeś tego.
No.
A nie, to on wziął.
A co wziąłem? Nie.
Nie, jaki ten ziom... Nie, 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 ale zrąbałem.
Dobra.
Mój błąd.
3-2, kurde, no mają minutę, nie?
Masz minutę.
Masz minutę. Ty tam w ogóle w ścianę uderzyłeś.
<laughs> To miało być w piłkę.
Ja im pomogłem w sumie wbić tą bramkę. Przez przypadek oczywiście.
Byłoby 4-1, gdyby nie ten, ale...
Ale nieważne, nieważne.
Nieważne, tak.
Czekaj, wow, ale ta piłka jest wysoko, to jest moja piłka.
Ty! Ty, to gol! To będzie gol!
Jest!
No, wiesz co, zaraz zobaczymy, czy to byłby gol i czy mi ukradłeś. <laughs> Czy jesteś złodziejem.
Czekaj. No patrz, ja się zatrzymałem.
To byłby gol! <laughs> Nie no, w sumie ten mógłby wybić, ale niechby, a chociaż asysty nie dostałem, więc żal mi troszkę.
No 3 gole, wiadomo kto niesie tą drużynę.
<laughs> My się zaraz przekonamy.
Uwaga. Wow.
Oj, umarłem. Wybuchłem.
Aha, bo cię przejechali, tak?
No.
Ty, co ja robię? Na naszą bramkę tą... Aha, okej, spoko. Może wpadnie.
Spokojnie, to byłem.
Może wpadnie.
U!
Jest!
Nie! Nie! Nie!
Ale to u mnie wygląda tak jakby już...
Ale to był... No ja też myślałem, kurde, jaki ten mecz jest emocjonujący.
Kurde. 4-2, łatwo. Na razie bez problemów.
Co to dla nas? Co to dla takich profesjonalistów?
No. To lecisz, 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 twoja piłka.
Dobra. Dobra.
Albo...
Tylko nie mam boosta.
A no właśnie.
Dobra, mam boost. Czekam, czekam.
30 sekund. Musimy jeszcze wbić jedną.
Dobra, wbij to. Prawie.
<laughs> Prawie się udało.
Prawie.
Wow.
Oj, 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 jakbyś to może dotknął, to kto wie, kto wie.
Właśnie nie wiem, czy to on dotknął, czy ja. 17 sekund. Piłko! Jest! To je... Gol!
Tak! Ale piękna bramka.
5-2, łatwo. No kurde.
Nieważne, że mnie walnęli, żebym strzelił, to patrz, patrz.
Czekaj, pyk. Tak na styk w sumie, bo...
No to wszystko było easy, pod kontrolą, no.
13 sekund. Dobra, ja lecę na bramkę.
Okej. To ja lecę tu.
Żeby nie było żadnych problemów. Że na przykład wbiją nam.
Nie, ja mam zawsze first toucha.
O, może jeszcze...
Jeszcze jakaś...
I... Prawie, prawie się udało.
Oj, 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 prawie mecz był naprawdę łatwy, nie ma co się tu oszukiwać.
No. No, bez problemu.
Nawet sobie ziewasz, widzę.
No, kurde, no, za łatwo, za łatwo troszeczkę.
Taki łatwy mecz. No za łatwo. No i to byłoby na tyle, ludzie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie i nie zapomnijcie wbić na kanał Flothara, będzie wszystko w opisie. I trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.
Cześć!